Posłuchajcie tej fascynującej historii. Żył kiedyś człowiek tak bogobojny, że nawet aniołowie cieszyli się na jego widok. On sam jednak nie wiedział nic o tym, że faktycznie jest świętym. Codziennie gorliwie spełniał swoje prace i obowiązki, a dobroć z niego promieniująca była tak naturalna, jak zapach rozsiewany przez kwiaty lub światło słoneczne lub z ulicznych lamp. Jego świętość polegała na tym, że nie pamiętał złych postępków z przeszłości innych ludzi i każdego brał takim, jaki jest. Pomijał to, co zewnętrzne u człowieka, a patrzył w jego wnętrze, gdzie każdy w gruncie rzeczy chce dobra. Jest niewinny, nic nie wie o tym, co złego w przeszłości mu się przydarzy. Z takim usposobieniem kochał wszystkich ludzi i z góry przebaczał każdemu spotkanemu człowiekowi, nie widząc w tym nic nadzwyczajnego, bo to wypływało po prostu z jego sposobu widzenia ludzi i świata. Bardzo głęboka myśl. I dalej. Pewnego dnia anioł rzekł do niego: Bóg posłał mnie do ciebie. Życz sobie, czego chcesz, a to ci się spełni. Może chciałbyś posiadać dar uzdrawiania? Nie, odpowiedział. Wolałbym, żeby Bóg sam uzdrawiał. A może chcesz daru sprowadzania grzeszników ze złej drogi? Nie, odrzekł. Nie przystoi mi poruszać i nawracać ludzkie serca. To powinni czynić aniołowie. Czy chcesz być takim wzorem w cnotliwym życiu, że, po, że to pobudzi ludzi, by ciebie naśladowali? Nie, odpowiedział, bo wtedy zwracałbym na siebie uwagę innych ludzi. To czego sobie życzysz? Pyta zaintrygowany anioł. Łaski Boga, padła odpowiedź. Jeśli będę miał łaskę, to będę miał wszystko, czego mi naprawdę potrzeba. Ale anioł nie ustępuje. Ty musisz życzyć sobie jakiegoś cudu, albo zostanie, zostanie ci on dany wbrew woli twojej. No dobrze, dał za wygraną nasz mały święty, to proszę o następujący. Niech przeze mnie dzieje się dobro tak, żebym sam tego nie zauważył. W niebie po dłuższej delibe-, deliberacji i szukaniu rozwiązań tego problemu zadecydowano w końcu, by cień tego człowieka posiadał uzdrawiające siły. I odtąd gdziekolwiek się pojawił, tam za jego plecami działy się same dobre rzeczy. Chorzy odzyskiwali zdrowie, ziemia stawała się urodzajna, wytryskiwały źródła, a twarze naznaczone troskami rozkwitały uśmiechem. Ale ów święty człowiek o tym nie dowiedział się, gdyż uwaga innych tak skupiała się na jego cieniu, że człowieka prawie nie zauważano.
I w ten sposób spełniło się jego życzenie, by czynić dobro samemu, będąc niezauważanym. Amen.